Wreszcie nam się udało u siebie domknąć mecz, bo w tym sezonie mieliśmy tutaj fajne pojedynki ze Skrą, z Warszawą, gdzie nawet z Gdańskiem ostatnio, gdzie też prowadziliśmy dwa zero, nawet dwa jeden z Gdańskiem i te zwycięstwa nam wymykały się z rąk w ostatnich partiach. Bardzo dużo wniósł Niko Penczew, który trzyma przyjęcie z Wojtkiem Ferensem, naprawdę to fajnie wygląda. Dzisiaj nasz zespół no, nie miał takich dziur, no, graliśmy po prostu równą siatkówkę. Resovia nie, nie mogła nas złamać swoją zagrywką, bo szybko wiedzieliśmy, że Butryn czy Cebuli to są zawodnicy, którzy naprawdę serwują po sto dwadzieścia na godzinę i to był właśnie klucz do zwycięstwa, żeby robić od razu przejście przy, przy ich zagrywkach i to nam się udawało, oni nie notowali dłuższych serii.
Na pewno wyrównany mecz, mecz myślę, że mógł się podobać, no wynik, wynik podoba się nam trochę mniej, aczkolwiek yy, na pewno zasłużona wygrana Lubinian. Byli się zdecydowanie lepsi, jakość była gry po ich stronie, grali równo, każdy dołożył, dołożył coś od siebie. No my mieliśmy swoje problemy, problemy w ataku i myślę, że nad tym musimy popracować w, w najbliższych dniach. To jutro wolny dzień, jedziemy do Suwałk bić się o kolejne punkty.
Mamy dla Ciebie dobry podarunek, a przekazuje go oczywiście prezes naszego klubu Tomasz Tycel.